Cześć Wam, zapraszam Was na rozmowę przy kawie o trzeciej pięćdziesiąt, przynajmniej u mnie jest trzecia pięćdziesiąt, także zapraszam wszystkich zainteresowanych. Na początku muszę podziękować za wszystkie, ale to wszystkie subskrypcje i łapki. Dla mnie to jest naprawdę bardzo dużo. Na dzień dzisiejszy jest trzysta subskrypcji, niecałe, jednej brakuje. Dla mnie to jest naprawdę bardzo dużo. Jeżeli dziennie dochodzi pięć subskrypcji, to jest dla mnie wiele. Dziękuję bardzo, dziękuję, że jest komu to oglądać, że ktoś chce oglądać, chce posłuchać. Także jestem naprawdę bardzo wdzięczny za każdy komentarz, każdą łapkę, za wszystko. A w tym odcinku chciałbym troszeczkę porozmawiać o pewnej rzeczy, jakim jest zaczynanie transportu. Jaką jest zaczynanie transportu. Wielu ludzi pyta w komentarzach, czy w różnych innych miejscach, czy prowadzenie transportu jest opłacalne. I na to pytanie nie da się odpowiedzieć. Nie ma jednej odpowiedzi. Spójrzcie, że nawet z poziomu kierowcy. Zobaczcie, ile kierowców woli iść gdzieś na produkcję, czy do jakiejś innej pracy na miejscu i to jest dla niego bardziej opłacalne, nie? Każdemu opłacalne jest co innego. W transporcie też każdemu opłacalne jest coś innego. Mieć jakiegoś innego busa, inną zabudowę. W ogóle nie mieć busów. Mieć same tiry. Także pytanie o opłacalność jest kompletnie bez sensu. Bo to, że dla mnie jest opłacalne na przykład busy plandeki i prowadzenie innych aut, to dla mnie. Ale niekoniecznie to będzie opłacalne dla innych ludzi, nie? Może dla ciebie właśnie bardziej opłacalne będzie zostać kierowcą. Nie? Przecież wiele osób tak uważa, że nawet ci, którzy, którzy prowadzą firmy, mówią, że chyba bardziej właśnie woleliby już być tymi kierowcami, nie? Chociaż jak woleli, to dlaczego nie idą pracować jako kierowcy, nie? To już musisz ty sam, jeżeli chcesz to sprawdzić, idź, załóż, kup samochód, załóż ten transport. To jak ja mówiłem w pierwszych filmach, to założenie firmy to jest kilka minut i możesz się przekonać o tym, nie? Możesz próbować. Jeżeli ty to lubisz, chcesz, marzyłeś o tym, czy w ogóle masz możliwości, jak najbardziej spróbuj i sam się o tym przekonasz i później sam też zrozumiesz, że nie da się na takie pytanie odpowiedzieć. Ja ci nie mogę powiedzieć na przykład yy, rób tak, nie rób tego, rób tamto. Mogę powiedzieć, co mniej więcej naprawdę nie ma żadnego sensu i albo co jest bardzo ciężkie. Może nie koniecznie co nie ma kompletnego sensu, ale to jest ciężkie. Tak samo jak transport krajowy. Dla mnie on nie istnieje, co też powtarzałem. Ale wiele osób jeździ po kraju. Ten transport akurat w kraju, ci, którzy jeżdżą po tym kraju, no to dość specyficznie wyglądają ich, y, ich firmy, ich biznesplan, tak bym nazwał to, ich zarządzanie tą firmą.
A dla nich się opłaca. Dla mnie nie. Dla ciebie może będzie się opłacać. Także po prostu musisz sam, sam chyba spróbować, żeby tak w stu procentach odpowiedzieć sobie na to pytanie. I ja nie powiem ci też, jak masz wszystko zrobić od początku do końca. I nie dowiesz się tego ode mnie, i nie dowiesz się tego od nikogo z YouTube'a, jak prowadzić firmę w stu procentach. Bo nawet jeżeli będziesz znać, obejrzysz, nie wiem, multów, multum filmów i w ogóle, i tak przyjdzie taki czas, że będziesz miał do podjęcia jakąś decyzję. Jak podjąć decyzję na jakiś dany temat, nie dowiesz się tego z YouTube'a czy, czy z Facebooka. Po prostu będziesz musiał myśleć sam. Dlatego namawiam, żeby po prostu samemu myśleć, samemu wziąć, policzyć wszystkie koszty. Jeżeli weźmiecie ten leasing czy coś, no to będziecie musieli jego spłacać. Chyba że po prostu będziecie chcieli go oddać za bez odstępnego, nie? Co też jest tego sporo, no. Ale decyzje muszą być wasze przemyślane i nikt wam nie wytłumaczy, jak to robić, bo nie da się. Musicie sami czasami się nauczyć na własnych błędach, nie? Ja mogę powiedzieć, jakie błędy ja popełniałem, inny może powiedzieć, jakie on popełnił, a i ty i tak popełnisz jakiś błąd. Ty i tak stracisz. Ktoś kiedyś powiedział, że nikt nie zrozumie wartości pieniądza, kto nie stracił własnoręcznie zarobionych pieniędzy. No coś w tym chyba jest, nie? Bo chyba, chyba każdy stracił pieniądze, który próbował coś własnego otworzyć, zacząć z czymś. Każdy czegoś żałował, swoich jakichś tam decyzji i ty też będziesz. I musisz się na to nastawić, nie? Ci, którzy zakładają firmę, tak uważam, muszą być silni psychicznie, bo problemów będzie sporo. Później człowiek się uczy z nimi radzić i obojętnie, czy ty będziesz prowadzić to rok, pięć czy dziesięć lat i tak będą takie problemy, z którymi nie miałeś wcześniej do czynienia i po prostu musisz na spokojnie podejmować właściwe decyzje, nie? I tego się ode mnie nie dowiesz. Sorry. Ani myślę od nikogo innego, nikogo na YouTubie. Nie wiem, czy z jakiejś książki, bo ja książek akurat nie czytałem na temat transportu, oprócz tej od kompetencji przewoźnika, na certyfikat kompetencji zawodowych. Tam też się tego nie dowiesz. Bo nawet książka, która niby ma uczyć, jak prowadzić firmę, nie uczy. Zdaję sobie sprawę, że ten film nie będzie miał zbyt wielu wyświetleń, ale to nie o to w tym chodzi. Nawet jeżeli on będzie miał pięćdziesiąt wyświetleń, jedną łapkę w górę, to też będę zadowolony, że dla tej jednej osoby się to podobało. Fajnie się gadało, przy kawie. A poza tym właśnie chciałbym wysłać komuś kubek nasz firmowy. On wygląda tak, tylko będziecie mieli lustrzane odbicie chyba. To jest napisane nie chwal dnia przed rozładunkiem. Taki tir i nasze logo w środku takiego tira. W takim tirze. Na takiej naczepie. Tak może będzie poprawnie. No jest trzecia godzina, także wybaczcie. No i tutaj ładną czcionką nie chwal dnia przed rozładunkiem, ale jest lustrzane odbicie niestety. Także jeżeli ktoś by chciał taki kubek, Mogę mu wysłać, ale jest piętnasty grudzień i wątpię, myślę, żebym zdążył go wysłać jeszcze przed świętami, także pewnie by doszedł po świętach. Z tym, że czerwony, ale nie pokażę teraz, bo nie chce mi się iść. Ale mam taki po prostu, tylko że czerwony kubek, nie? Z białymi napisami. Czarnych już niestety nie mam na dzień dzisiejszy. A komu jego dam? Nie wiem. Większość youtuberów by powiedziało łapka w górę, lajkuj Instagram, Facebooka i wszystkie inne strony i komentarze i subskrypcje i dzwoneczki. Ale ja nie chcę. Nie chcę, żebyście lajkowali czy subskrybowali mój kanał dla jakiegoś głupiego kubka czy czegokolwiek innego. Wolałbym mieć te subskrypcje, te dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć osób po prostu, żeby to była ich decyzja i ta subskrypcja jest tylko dlatego, że po prostu podoba im się to, co robię i czekają na więcej. Komu mogę wysłać ten kubek, co? Może jakiś komentarz transportowy, jakiś kawał transportowy? Znacie jakieś kawały transportowe na najlepszy kawał? Czy, czy coś? No wymyślicie coś, no. Jakiś komentarz z najlepszym dowcipem albo najlepiej lajkowany komentarz. Może coś takiego, najlepiej lajkowany komentarz. Może to być dowcip, może to być jakieś... Ogólnie na temat transportu najlepiej lajkowany komentarz. I ten komentarz dostanie ten kubek. Oczywiście nie za pobraniem już, bez przesady, wyślę go za darmo. Niech stracę, nie? Dobra. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Trzymajcie się i wesołych świąt.